W czwartek, 23 czerwca w restauracji Maria odbyło się doroczne walne zgromadzenie przedstawicieli Społem PSS w Wolsztynie. Prawie 450 członków spółdzielni na Wolsztyn reprezentowało 43 delegatów, którym Rada Nadzorcza i zarząd przedstawiły sprawozdania ze swej działalności. I choć po stronie wyniku za 1993 rok wykazana jest niewielka strata, to jednak wszyscy zebrani uznali ten rok za bardzo udany. Na taką opinię złożyły się: pierwsze, prawie trzykrotny wzrost nakładów na inwestycje i remonty. Efekty to m.in. zakup posesji państwa Krawczyków, remont pawilonu przy ulicy Rożka oraz zakup akcji banku Społem. Drugie, trend oszczędnościowy polegający na inwestowaniu sporych pieniędzy w urządzenia, których zainstalowanie przynosi korzyści w czasie zmniejszając np. zużycie energii czy gazu. Trzecie, systematyczny wzrost płacy załogi. Czwarte, poszerzanie oferty towarowej. Wszystko to sprawia, że PSS powiększa swój majątek, stając się w trudnych czasach bardzo wiarygodnym partnerem dla banku, dostawców czy producentów. Ambicją zarządu i Rady Nadzorczej jest, by trendy roku 93 były kontynuowane i w 1994. Efektem kontynuacji jest pokazywany już przez nas sklep nocny Patronat Wedla przy ulicy doktora Roberta Kocha. Wedle zapowiedzi prezesa zarządu magistra Janusza Pawliczaka w kolejce czekają sklepy numer 42 Drogeria naprzeciwko Nocnego i numer 2 sam przy ulicy Słowackiego. PSS rozpoczęła także instalowanie kas fiskalnych, do końca roku przybędą jeszcze 3 sztuki. Natomiast swoim klientom zarząd proponuje tańsze zakupy. Aby jednak to mogło mieć miejsce, musimy stać się posiadaczami karty klienta Społem. Powtórzmy raz jeszcze. Posiadaczem karty klienta zostaje każdy członek PSS oraz nieczłonkowie, którzy kartę mogą nabyć za 200 tysięcy złotych. Karty są wydawane w biurowcu PSS przy ulicy Żeromskiego 30 w pokoju numer 8.
Począwszy od 24 czerwca przystępujemy do rozdawania i wydawania karty klienta Społem. Posiadaczem karty klienta Społem może zostać każdy członek spółdzielni, jak również nieczłonek, z tym, że różnica polega na tym, iż członkowie naszej spółdzielni otrzymują karty klienta nieodpłatnie, natomiast nieczłonkowie otrzymają te karty odpłatnie, wnosząc opłatę w wysokości 200 tysięcy złotych.
Apeluję za pośrednictwem Państwa tutaj do naszych członków i tych z naszych klientów, konsumentów, którzy chcieli zostać by posiadaczami karty klienta, aby zechcieli, począwszy od dnia 24, zgłaszać się w biurowcu Społem naprzeciwko cmentarza przy ulicy Żeromskiego w pokoju numer 8, aby pobrać za pokwitowaniem kartę klienta. Karta klienta pozwoli Państwu zaopatrywać się w wyznaczonej placówkach naszej spółdzielni z określonym rabatem 5%, a więc kupować taniej. Jest to wyjście zarządu spółdzielni naprzeciwko członkom, stałym naszym klientom, by członkowie i ci klienci z faktu, członkowie przynależności, klienci dokonywania stałych zakupów mieli ewidentną korzyść. Ta korzyść może mieć i inny wymiar. Otóż karta klienta Społem będzie funkcjonowała w sieci ogólnokrajowej, do której przystąpiło około 80 PSS-ów, ich liczba stale rośnie. I te 80 PSS-ów wyznaczyło ponad 1000 swoich placówek, które będą realizowały tęże kartę. My na terenie Wolsztyna, Roztarzewa, Siedlca i Zbąszynia wyznaczyliśmy 20 placówek. Placówki te realizować będą zakupy, tańsze zakupy z 5% rabatem w następujących przypadkach. Po pierwsze, zakup musi być nie mniejszy niż 100 tysięcy złotych. Po drugie, zakup nie może dotyczyć napojów o zawartości większej niż 18% alkoholu. I po trzecie, zakup nie może dotyczyć sprzedaży ratalnej. We wszystkich innych przypadkach każdy posiadacz karty klienta będzie miał możliwość zakupu z rabatem. Jeżeli któryś z posiadaczy, jeżeli któryś z Państwa stanie się posiadaczem karty klienta, zechce realizować tą kartę w innych placówkach PSS-u na terenie kraju, zobowiązany będzie do zaznajomienia się z regulaminem, jaki w danym PSS-ie obowiązuje. My ze swej strony, jako zarząd spółdzielni, taki regulamin wręczymy każdemu, kto będzie stawał się posiadaczem karty klienta. Karta klienta w przypadku Wolsztyna, PSS-u wolsztyńskiego będzie realizowana tylko w sieci sklepów detalicznych. Natomiast w skali całego kraju możliwe jest, iż karty klienta można będzie realizować w restauracjach będących własnością Społem, w ośrodkach praktycznej pani, względnie w kilku innych rodzajach usług, czy działalności, które dane PSS-y prowadzą. Z informacji, które posiadamy na dzień dzisiejszy, po spółdzielni PSS w Opolu i spółdzielni w Wołominie, jesteśmy trzecią spółdzielnią w kraju, która tę kartę wprowadza do użytku. Które sklepy realizują kartę klienta? Otóż wszystkie sklepy, które będą posiadały taką tutaj oto wywieszkę w sklepie. Tu honorujemy kartę klienta. Korzyść? Kupujemy taniej. Zapraszamy serdecznie do sieci placówek, które realizować będą kartę klienta.
W trakcie walnego zgromadzenia zwróciliśmy uwagę na jeszcze jedną rzecz. W spółdzielni ogromną wagę przykłada się do szkolenia młodzieży w zawodzie sprzedawca, masaż, piekarz i ciastkarz. Ponad 100 młodych osób terminuje w tych zawodach. I co ważne, najlepsi absolwenci mają zapewnioną pracę. W tym roku będzie ją miało kilkanaście osób. Ewenementem jest doszkalanie starszej kadry przez profesorów z Akademii Ekonomicznej w Poznaniu. Pierwsze efekty są już zauważalne. Życzymy zatem Społem realizacji modernizacyjnych zamierzeń, gdyż to nam, klientom, ułatwi i uprzyjemni dokonywanie zakupów.
Ekwiwalent wypłacano 53 pracownikom. Posiłki regeneracyjno-wzmacniające wydawane były na podstawie uchwały 130, 130, 134.